Już w niedzielę wybory do Parlamentu Europejskiego. To jest oczywiście, mówimy częstokroć, że to jest nasz obowiązek, mamy taki obowiązek, zgoda, ale mamy też przywilej. To jest niesłychanie ważny przywilej, z którego powinniśmy korzystać, a niestety, jak pokazały ostatnie wybory pięć lat temu, z tego przywileju skorzystał raptem prawie, nie, tylko co czwarty łodzianin. To jest szalenie mało. A dlaczego o tym mówię? Dlaczego w ogóle marszałek województwa e, mówi o wyborach do Europarlamentu? Ponieważ zależy mi na tym, żeby reprezentacja europosłów w Parlamencie Europejskim była jak najliczniejsza. Kiedy będzie, będzie ona liczna? Kiedy frekwencja w naszym województwie będzie większa niż w innych. A zwiększenie ilości mandatów niezależnie, poza, mówię ten tekst, poza e, sympatiami politycznymi, które oczywiście mam, ale w tej chwili tylko i wyłącznie zależy mi na tym, żeby reprezentacja województwa łódzkiego była jak najliczniejsza. Taka jest po prostu ordynacja wyborcza. Promuje te województwa, te okręgi, nasze województwo jest okręgiem wyborczym, promuje te okręgi wyborcze, w których frekwencja jest większa. Zatem chciałbym za Państwa pośrednictwem, ale także osobiście zwrócę się, zwróciłem się już w tej chwili do mieszkańców naszego województwa z takim bardzo prostym, ładnym przekazem przypominającym dwudziestego szóstego maja wybory do Europarlamentu. Tu jest, na odwrocie będzie tego bardzo krótki, bardzo, myślę, neutralny politycznie tekst, mówiący tylko i wyłącznie, zachęcający tylko i wyłącznie do tego, żeby łodzianie skorzystali, mieszkańcy naszego województwa, żeby skorzystali ze swojego prawa i przywileju. Łódzkie potrzebuje naszych głosów. To jest taki apel, taki przekaz, którym chciałbym za Państwa pośrednictwem dotrzeć do wszystkich mieszkańców naszego województwa. Idźmy dwudziestego szóstego maja na wybory do Parlamentu Europejskiego.